Witam Was na moim kanale AirWolfOne. Dzisiaj chciałem Wam zaprezentować taki mały poradnik na temat WOTA, World of Tanks Blitz, jak zacząć grać i w jaką linię iść na początek. Oczywiście to podkreślam, jest dla tych, co nie mają kasy, nie chcą wydawać pieniędzy, bo jeśli ktoś ma kasę, będzie miał konto premium, czołgi premium, no to hulaj dusza, piekła nie ma. Może robić co chce i w jaką linię chce iść i po prostu nie musi mieć umiejętności ani skilla, żeby, żeby grać, wygrywać i jeszcze zarabiać przy tym. No i tak, jak już tu widzicie, mam podświetlonego I S A siódmego. Ja tutaj będę grał bez y, żadnych y, wyposażenia, y, dopalaczy, takie tylko to standardowe, co nam się przydaje. Adrenalinka to też nie będę korzystał, bo to ponad pięć tysięcy kosztuje. Y, no tu nie, nie, pięć tysięcy na piątkach, no tutaj mamy już osiem tysięcy praktycznie, można powiedzieć o ośmiu tysiącach w plecy za jedno odpalenie adrenaliny. Naprawiaczki no to muszą być, bo tutaj yy, czy gaśnica, zestaw naprawczy też. Tu nie ma co oszczędzać. No niestety, jeśli będziemy musieli się naprawiać, to musimy i koniec. No i tak, ja tutaj mam lornetę, dlatego że wyśw-, samo wyświecenie daje nam też do expa i przeciwnika. No i wyświecenie, spotowanie, damage, wszystko to nam daje doświadczenie większe, a to się wszystko przekłada na pieniądze. Im więcej, tym lepiej. No i tak, kamuflaży nie będę używał, to też jest strata pieniędzy. No tutaj na kamuflażach nie jest dużo, tutaj można się zastanowić, bo to jest dwa tysiące siedemset za bitwę na kamuflaż. No to nie jest to jakaś wielka oszczędność i myślę, że chyba jednak przy kamuflażach zostanę, bo daje nam to jakąś tą przewagę. Tutaj mamy minus dziesięć procent do płatności, no to czyli trzy tysiące kosztuje kamuflaż. No zobaczymy, zagram bez kamuflaża na razie i tak, dlaczego ta linia? No jest to najtańsza linia. Ogólnie radzieckie czołgi są najtańsze w grze. No tutaj Niemcy to już naprawdę czołgi kosztują sporo w utrzymaniu, amunicja jest droga, Amerykańcy też drogo wychodzą, trochę taniej niż Niemcy, ale, ale drogo. Angole to nawet tutaj nie ma sensu. Tutaj nie będziemy zarabiać. Czołgi są drogie w utrzymaniu, w naprawie i amunicja też kosztuje. Japońcy, no tutaj jest dosyć fajnie, bo możemy tymi czołgami zarabiać i dobre działo, w miarę tania amunicja, aczkolwiek tutaj mamy już czołgi kartonowe, czyli tu już trzeba mieć umiejętności, żeby tym grać. Czyli wnioskując, pierwsza linia to są czołgi radzieckie na początek, pierwszy czołg I S siedem. Dlaczego I S siedem? No I S siedem zapewniam Was, że tutaj możemy wychodzić na plusie nawet bez premki, grając A P kami.
Nie zużywając dużo materiałów eksploatacyjnych. No i, i no niestety tutaj, to niestety polecam po prostu tą linię, jest świetna. Tutaj od początku wycofałem się. Zaczynamy po prostu sobie tutaj od no, M S jeden, T dwadzieścia sześć, bardzo dobry czołg też. Tu T czterdzieści sześć. Tym czołgiem naprawdę na magazynku jeździmy, wygrywamy. To jest świetny czołg do wyciągania W R-ki, do zarabiania. Tutaj bez premki, bo mam drugie konto, sprawdzałem, możemy nawet ponad trzydzieści tysięcy na czysto wyjść. Także jest świetny czołg do zarabiania. Tu musimy przebrnąć T dwadzieścia osiem, tutaj musimy uważać. No ten czołg jest naprawdę y, tragiczny. To jest y, w tej linii najgorszy czołg tej linii. Y, tym czołgiem, no kurwa, no nie da się grać. Tutaj musimy zrobić wszystko, żeby przejść ten czołg. Y, wiadomo, y, polecam wam, jak y, zaczynamy grindować czołg, czyli go expić, y, rozwijać, to polecam iść y, wieża działo. Od razu do działa topowego i później dopiero robić w razie czego moduły. Aczkolwiek y, polecam iść do przodu, y, działo, grać, y, zrobić działo, wieżyczkę i następny czołg, następny, bo tutaj dojdziemy, powiedzmy w połowie drogi mamy, czy tam już y, większa część drogi, mamy K W trzynaście, no i tutaj trochę się zatrzymamy, pogramy na K W trzynaście. Jest to czołg świetny, też bardzo dobrze zarabia. Y, da się nim grać, dinga, y, ma dobre działo, jest to y, czołg taki dosyć do, do, do pogrania. No i tak, dlaczego tutaj tą linią i ten czołg? No bo tutaj od razu możemy sobie skoczyć na T czterdzieści trzy, czołg też jest bardzo dobry, bardzo O P, mm, zarabia, świetnie nim się gra, możemy nim dosyć sporo pograć, zarobki są fajne. Tu mamy, później idziemy w drzewko I S, dobry czołg, przyjemny do grania, później I S trzy, I S osiem, no i z I S osiem niektórzy narzekają, i moim zdaniem to był czołg, który mi się świetnie grało, mam dobre statystyki na nim od początku, mi się nim dobrze grało, także polecam im po prostu podjeżdżać pod czołg przeciwnika yy, przodem i yy, stykając się oczywiście z przeciwnikiem, przeciwnik będzie miał wielki, wielki problem z przebiciem. Yy, wieża jest praktycznie nieprzebijalna, ciężko cokolwiek tam yy, złapać. No i mam na końcu I S A siódmego. Czołg jest rewelacyjny, dużo wybacza. Działo ma trochę gorsze od I S A czwartego, ale dużo jest, dużo taniej wychodzi, jeśli chodzi o pociski, o utrzymanie czołgu, także jest tutaj z I S A siódmym bardzo dobrze. No i oczywiście tutaj wrócę do K W trzynaście, jak widzicie, tutaj bardzo, bardzo dużo będziemy grali na nim. No i tutaj w T czterdzieści trzy, a później możemy iść w medy. Ostrzegam, ogólnie medy są już dosyć drogie w rozgrywce, także na tym zakończę. Tu cała ta linia ogólnie od T czterdzieści trzy do T sześćdziesiąt dwa i obiekta jest, jest po prostu mm, opłacalna i, i przyjemnie się tym gra.
Tu były dwa działa z tego co pamiętam na obiekcie T sześć dwa, coś tu porobili? Nie wiem, dobra. Nieważne, będę się w to zagłębiał. No i tak, na początek zagramy yy, jedną bitwę I S em siódmym. No nie wiem, nie będę wam tutaj przybliżał, bo tu yy, jak widzicie pancerz przód sto pięćdziesiąt, sto pięćdziesiąt, tył sto, yy, wieża przód dwieście czterdzieści, no tu na wieżę świetnie możemy grać, tylko że yy, jedyny mankament to jest, że on po prostu ten czołg nie opuszcza działa. Yy, boki sto osiemdziesiąt pięć, tył dziewięćdziesiąt cztery, tam musimy uważać, tam mamy amoraka z tyłu. No i prędkość tutaj jest bardzo z, dosyć zwrotny czołg, jeśli to znaczy zwrotny, był kiedyś bardziej zwrotniejszy, trochę go znerfili obracanie, także on jest trochę mułowaty, ale dosyć fajnie jeździ do przodu, do tyłu, wolno się dosyć obraca teraz. Standardowe pociski, no tutaj mamy o tak średnio ponad czterysta wali, także od czterystu do pięciuset spokojnie, czterysta pięćdziesiąt, pięćset. Yy, Pociski, penetracja sto dziewięćdziesiąt pięć, trzysta dwadzieścia pięć. No nie ma jakiegoś szału, ale powiem tak, że przednie płyty bez problemu przebijamy w każdym czołgu. No nic, gramy. Mam nadzieję, że mi to jakoś wyjdzie. Jest weekend, są ferie gdzieniegdzie, jest jeszcze pieprzony event i po prostu jest no party na całego. O, także będzie ciężko. Widzę, że wszyscy jadą do góry, ja też nie będę jakimś nubkiem, pojadę z całym teamem. Fajnie, że wszyscy jadą w jednym kierunku. Tutaj jeszcze z niewiadomych przyczyn zaczyna się F P S drop. To jest po prostu od serwera, bo raz z rana grałem, F P S były na poziomie sześćdziesięciu cały czas, no tam poleciało czasami dwa trzy w dół, czyli poniżej pięćdziesięciu pięciu nie, wpad-, nie spadało, a tutaj jak widzimy już jest na dzień dobry. Pomimo, że jest tam pięćdziesiąt coś F P S-ów, czy plus czterdzieści, to i tak klatkuje. Oj, to był mój błąd, to był mój błąd. To nie była wina czołgu. Tu się nie będę wychylał, bo z lewej będzie <clears throat> sporo przeciwników. No już. O, coś tam zostało na spawnie. No ale tutaj teraz przejazd będzie oznaczał mocny fokus na mnie. Może przejadę, nic nie będzie strzelać. Okej, przejechałem. Co tam było? Mam nadzieję, że tam... O kurwa, najgorsze co może być.
Godzilla sobie na kampę pojechała. No dobrze, no. A, Godzilla mniej. Także całkiem fajnie. Teraz tylko damage'a robić i uważać, żeby nie zginąć. Ja bym wziął coś takiego miękkiego jak Leopard, to było dla mnie idealne. Nie trafiłem. Super. Trochę się pospieszyłem. Te działo nie nadaje się do takiej akcji. Aż kusi, żeby adrenalinkę odpalić. Jak widzicie, tutaj nie ma naprawdę na, na zwykłych przeciwpancernych, naprawdę możemy przebijać przeciwnika, nie ma problemu. Nie musimy walić z golda, jest całkiem fajnie. No i pomimo tych lagów całkiem fajnie to wyszło. Zobaczymy, jaki będzie zarobek. Jakoś tutaj nie zagrałem szałowo, ale coś tam jest. Coś tam jest, około dwóch tysięcy damage'a. No dwa trzysta. trzydzieści pięć tysięcy na trzysta to jest ym, z kontem premium, jak tu widzicie, jest czterdzieści pięć tysięcy zarobek. Bez premium było trzydzieści tysięcy, czyli piętnaście tysięcy mniej, dwadzieścia tysięcy na czysto ponad. Moim zdaniem rewelacja, jak na tier dziesiąty, yy, no nie ma się czego czepić. Naprawdę możemy tutaj zagrać. <clears throat> To nie była jakaś mocna bitwa, za taką bitwę za cztery pięć tysięcy, no to możemy nawet mieć w granicach czterdzieści pięćdziesiąt tysięcy na czysto. Czyli około czterdzieści tysięcy na czysto bez premki. No dobra, bierzemy się tutaj za T czterdzieści sześć, zagramy tym czołgiem jedną bitewkę. Myślę, że będzie też ok. No mamy tu dwa razy T czterdzieści sześć. No ja nie mogę, nie mogę się nadziwić, że ludzie grają tym czołgiem T czterdzieści sześć i biorą zwykłe działo bez magazynku. No i tutaj ma ten y, Luka Hans, Luka Hans Fora. Ma zwykłe działo. Fajnie. Magazynek naprawdę jest dużo, dużo lepszy. Tu bym sobie odpalił paliwko, żeby dojechać szybko na heala, ale nie. Gramy oszczędnie. Paliwko nam zostanie do ucieczki w razie czego. Albo jak będziemy musieli szybko zmienić pozycję, bo będziemy mieli przesrane. Czyli coś czuję, że niedługo. Na niskich tirach to sobie tutaj automatyczne celowanie włączam. Ale tutaj już zmarnowany strzał. No kurwa, klatkuje strasznie ta gra. Dobra, ja się tutaj trochę uspokoję. Nie będę się naprawiał.
No on się tutaj upierdolił na mnie, no to fajnie, no wyjedź kurwa, wyjedź. Wyjedź kurwo. Znaczy nie no, no nie jest kurwą. A może jest? Nikt nie wiadomo, warto spróbować. Naprawiam się, uciekam, bo to nie... Naprawiaczka jedna w plecy. Może go jeszcze dobiję. Fajnie. No nic, zobaczę, coś na tyle się dzieje. Kurwa, zapomniałem ten pasek. W ogóle ten pasek to jak się zaznaczy, że żeby był, został rozwinięty, to on powinien być od początku rozwinięty, a nie w chuja lecą. Ej, kurwa, tu będzie kiepskie strzelanie. Tutaj nie zarobię na tym czołgu. Kurwa, ciężko to przebić. Nienawidzę, kurwa, no muszę na golda przełączyć, bo się będę... Z tym czołgiem będę się pieprzył, kurwa, do usranej śmierci. No ten go nie zdejmie, na pewno. Masakra. No weź go, kurwa, zlituj się, ja pierdolę. Zlitował się w końcu. No i to będzie bitwa do wyciągnięcia. Przesadziłem trochę z tym oszczędzaniem, mogłem tam golda pocisnąć i tyle. I zdjąć tego. A osiem mierzył na mnie. Mógł mnie na strzała zdjąć, no. To było prawie pewne. No B T siedem też na strzała mnie ma, w razie czego. <gasps> Ja już na goldach jadę. A nie, kurwa, tutaj nie, <laughs> będzie śmiesznie. Trzeba oszczędzać.
<laughs> Scheszy, kurwa. Jaka żyła, <laughs> masakra, ale poszczędzałem, kurwa. E, dobra, skończę go, bo to kurwa, zaraz będzie kurwa game over. <laughs> Ale fan, kurwa, z heszym napierdala w B T siedem. Good game. <laughs> Ja pierdolę, oszczędzanie. Dobra, trzeba więcej apeków wziąć. Ja właśnie grałem tym czołgiem. To się nie oszczędzałem raczej. No i tutaj mamy czternaście, dwadzieścia na czysto na premce. trzynaście tysięcy bez premium, czyli tysiąc do przodu. Ale się nastrzelałem. I niepotrzebnie tak oszczędzałem, bo mogłem tego golda walić. <clears throat> No jakoś zarobku wam szałowego nie pokazałem. No to zagramy z tej linii jeszcze yy, tą K W trzynaście. Okej. <clears throat> Trochę przesadziłem z oszczędzaniem, bo to takie oszczędzanie to nie oszczędzanie. No jak mam jakiś czołg na dobicie, no to lepiej tego golda i, i to było łatwiej, szybciej. Z heszy, kurwa. <laughs> B T siedem z heszy. O ja pies, masakra. Co brak pieniędzy robi z ludzi. <laughs> Dawaj, dawaj, dawaj. No, wyświeć się, wyświeć się, kurwa, nie no. Pół życia się, kurwa, wyświetla pierdolony, kurwa, ten. Pierdolona klawiatura, masakra. Nie wiem, co z tą się grą dzieje, nie da się grać. I to jest rano, było wszystko ok, teraz jest lag party. Wargaming, brawo. Ja czekam, na, czekam już na kolejną aktualizację. Ja już w ogóle też bym chciał zobaczyć trzy dwadzieścia albo trzy czterdzieści. Albo w ogóle aktualizację dziesięć. A kusi adrenalinkę odpalić, było fajnie. No, chciałem go zdetrakować. To było bardzo dobre dla nas, dla naszego teamu. Dla mnie też. No. K W trzynaście jest rewelacyjny czołg. Jest dosyć zwrotny, zwinny, szybko się obraca, szybko jeździ, jeszcze ma dobre działo, z dobrym rufem i przebiciem. Także tutaj nie musimy goldzików. No ja bym T A T siedem zrobił. Mam nadzieję, że się przebije. No ale taki jest, jak widzę, że jakiś czołg gdzieś robi rozpiziel, to się trochę poświęcę i go, i go wezmę. Jeśli ktoś nie wie gdzie, co i jak, to może mieć problem z tym czołgiem. To lepiej, żebym ja się za niego wziął. Ma dobrego rufa, no.
No i super bitwa. No i ładna bitwa. Nie ma co. <clears throat> Zobaczymy, jak zarobek wyszedł. czterdzieści sześć tysięcy z premium, trzydzieści jeden bez premki. Czyli różnica piętnastu tysięcy. Czyli zarobiłem jakieś siedemnaście tysięcy na czysto. Nic dodać, nic ująć. Tym bardziej, że tym czołgiem pogramy trochę. Tutaj też bitwa taka dosyć przeciętna. No ale tak dwa tysiące czterysta damage, no to jest tak ok. Nie jest źle. No i teraz co? Został nam T czterdzieści trzy. Y, tutaj zobaczymy jak. Tu nie mam w ogóle golda. No ja tak nie, lepiej mieć niż nie mieć, jak to mówią. Tak jak z kondonami. Mm. No tu też trzeba uważać, jak mamy golda, żeby się nie, nie naciąć. No ale dobra. No i jedziemy. Linia od K W trzynaście w górę na medy T czterdzieści trzy. <coughs> Muszę się napić. A tak, goldzik. Od razu. Także tutaj apel do W G na forum, może jakiś wątek zrobię, jakiegoś ticketa walnę, żeby po prostu ten pasek, jak zaznaczamy, że ma się, ma być rozwinięty, to żeby był od początku do końca. Bo ja czasami po prostu zapominam go rozwijać. No ja potwierdzam lewo tylko i wyłącznie. I powiedzmy, że jestem czołgiem średnim, to na dupę będę patrzył, żeby nas coś nie zajechało. Uuu, typę Dragon. Tu za peką może być ciężko. Kurwa, jeszcze takie lagi, ja pierdolę. Szpic. Coś się zmieniło, szpicu, co?
A, jeszcze mu zasadziłem ostatnią peskę. No myślę, że będzie ok, że będzie bitwa wygrana. No ja przysięgam, że te lagi to tu były masakryczne. No teraz mam sześćdziesiąt F P S-ów, no. Wargaming musi coś z tym zrobić, kurwa. Pilne chuje, kurwa, ogarnijcie to i pierdolone serwery. No tak to jest z T D K-ami, się ciężko czasami gra, zahaczają o dziwne przeszkody. Oj, tu był jeszcze X sześć. No ale K W cztery powinna spokojnie z nim poradzić. Ładna side scrapa gra. No ten ruch, kurwa, no on tu, on już stąd powinien się ewakuować i gdzieś dookoła jechać. A on no na upartego zostaje tutaj. Zobaczmy, co ten T siedemdziesiąt jeden kombinuje. O, jeszcze Tiger dwójka, no jest fajnie. Tutaj Is, dobra. No ten tu trochę nie wiadomo co robi i gdzie robi. Nie może tak być, że kurwa te serwery tak lagują. To nie może tak być. Bo to nie jest wina sprzętu. Ładnie. No bitwa wygrana, ja tutaj się nie... Może się nie popisałem, no nie popisałem się, zagrałem dosyć szybką bitwę. Ale zobaczymy, jak wyjdzie z zarobkiem. <clears throat> Nie zdążyłem nawet pokazać, jak czołg, ogólnie widzieliście, no. Działo ładnie, przebija, także nie ma problemu. Z A P ków możemy walić. Nawet Dragona żeśmy przebijali od przodu bez problemu. Całkiem fajne działo. No to jest taki czołg bardzo O P, także nim się fajnie gra. No i tutaj trzydzieści jeden tysięcy, dwadzieścia, czyli minus jedenaście powiedzmy. No to dziesięć tysięcy na czysto. No jesteśmy na plusie tak czy inaczej. No i tyle, no. W tym temacie. Jeszcze na koniec powinien to powiedzieć na początku, ale no na, dostajemy tam jakiegoś golda na tysiąc pięćset czy coś takiego. To polecam wam, żeby zostawić tego golda, jak zakładamy konto. Dostajemy go na początek, no, poczekać na minus pięćdziesiąt procent na czołgi, bo tam na y, niskich tierach to już na piątym tierze, mm, jak tutaj mam za dwa czterysta, to możemy piątkę kupić. Polecam T czternaście, y, czołg amerykański jest rewelacyjny do zarabiania i do grania. Naprawdę to jest najlepsza premka y, do tieru szóstego powiedzmy. Nawet bym się pokusił do tieru siódmego, no do tieru szóstego, co nie, no nie będę przesadzał. Dobre działo, przebija i, i bardzo dobry pancerz. No i dostaniecie te tysiąc pięćset golda, to jak będzie pięćdziesiąt procent, ja go kupiłem za tysiąc coś, także super. Polecam zostawić i poczekać na promocję.
No i nic, y, ogólnie ten film to jest takie przygotowanie, bo y, staram się, będę się starał jakoś zrobić jakiś poradnik, czy mm, pokazać wam jakieś zarabiaczki mm, bez konta premium. Y, tutaj coś już wyszło, y, także jest całkiem fajnie. No nic, jak wam się podobało, to łapka w dół, jak wam się nie podobało, to łapka w górę. Zobaczymy, <laughs> czy będzie więcej w dół, czy w górę, czy... <laughs> A, zawinąłem trochę, co? <laughs> Czyli no, <laughs> powinno być więcej łapek w górę, bo mogło wam się nie podobać. Dobra, nic, do usłyszenia, do zobaczenia, pozdrawiam.